Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z D S J cztery, moi drodzy. Oczywiście letnie Grand Prix widzów, kontynuujemy kolejny konkurs, tym razem będzie już to odcinek numer pięć, czyli konkurs numer pięć. Więc cóż, ruszamy. Kuopio H S sto, to może być ciekawa, yy, ciekawa zagrywka dzisiaj, no bo przeskakujemy z tych większych skoczni znowu na tą małą. Jan Dzban zaczyna. I to jest dobry skok Jana Dzbana. dziewięćdziesiąt osiem metrów, sto trzydzieści nota, to jest bardzo dobry skok, rzekłbym nawet. Koziszek, numer drugi. No, dzisiaj się za dużo nie zmieniło, jak widać, bo dalej te same osobistości na tych samych pozycjach. Koziszek, miejsce drugie, dziewięćdziesiąt pięć metrów, więc Jan Dzban już jednego wyprzedził dzisiaj. Krystal X D YouTube. Czy jednak poniesie go troszkę dzisiaj dalej? Tak, starał się jak najdalej i dziewięćdziesiąt osiem i pół jest na lidera. Punkt przed Janem Dzbanem dokładnie. Pniaki gry. No taki konkurs na małej skoczni jest zawsze bardzo ciekawy, wiele może wnieść. No i pniak i gry bardzo podobnie teraz. dziewięćdziesiąt siedem i pół i to jest trzecie miejsce, więc przegrywa i z Krystalem, i z Janem Dzbanem. Jan Kłapouchy. No wiemy, H S jest sto, zobaczymy, czy ktoś w ogóle do tej setki dzisiaj doleci, bo wiemy, że ta skocznia jest specyficzna, ale Jan Kłapouchy stara się pokazać, że da się i dziewięćdziesiąt dziewięć i pół jest tego dowodem. Oczywiście prowadzenie bez dwóch zdań. Kacperito. Kacperito, może i on skoczy tak daleko. Jest chyba jeszcze dalej, tak moim zdaniem. sto i pół, więc pierwszy zawodnik, który przekracza H S jest przed nami. Ale ex aequo z Jan Kłapouchym. Niskie noty za styl to spowodowały. Totodile. Bardzo daleko Totodile w klasyfikacji generalnej. No ale może się odbije od dna właśnie takim konkursem. No stara się. sto jeden, więc nadal prowadzenie. Aha, ale tutaj skaczą daleko. P T G. No pechowiec z drugiego konkursu zdecydowanie. No tam powinien spokojnie wygrać te zawody i dzisiaj znowu upada. sto dwa by było. A tak, no ostatnie miejsce w tym momencie P T G. Ależ tragedia dla niego. Kapigra sto dwadzieścia trzy. Patrzmy, jak Kapigra sobie poradzi z tą skocznią. No radzi sobie, radzi dobrze. No to jest drugie miejsce, sto jeden metrów. Tylko punkt za Totodilem. No i Igor Drzazgowski.
Oj, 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 tu jakieś problemy przy wyjściu z progu i upadek jeszcze! Jezu, co tu się wydarzyło? dziewięćdziesiąt metrów, bardzo słaby skok Igora, ale zarazem jeszcze nie wylądowany, więc to jest tragedia. Czas zacząć zabawę. Oj, tutaj spóźnione wyjście z progu, no i obrazek taki, jaki widzimy, dziewiąte miejsce w tym momencie. Petitek dwadzieścia jeden. No, potrafi daleko skakać, nieraz to udowadniał, ale czy dzisiaj odprunie, odfrunął? To powinien być wysoko oceniony skok, a nie jest, bo osiemnaście i pół, dziewiętnaście, ale prowadzenie musi mieć, bo najdalej skoczył sto dwa i pół. Patryk Wójtowicz. Na razie forma dosyć kiepska. Ale wiemy, że on lubi się odpalać przy takich konkursach i proszę bardzo, sto dwa, noty po dziewiętnaście i pół i prowadzenie o pół punkta przed Petitkiem. Brawo. Ksawer. No jak daleko sobie pofolguje teraz Ksawer. No nie wygląda to obiecująco i to jest kiepski skok. Ledwo wylądowany, dodam jeszcze osiemnaście, osiemnaście i pół. No i dopiero dziesiąte miejsce Ksawera, bardzo daleko. Agnes. No zobaczymy, jak sobie Agnes poradzi, ale to wyjście z progu nie było za dobre. Skok sto metrów i to jest piąte miejsce dla Agnes, więc nie ma tragedii, ale wiemy, że mogło być i lepiej. Pan Skalmar. Pan Skalmar, tutaj wysoka parabola lotu obrana. No i czwarte miejsce, sto jeden i pół, niskie noty, co prawda za styl miał, no i ex aequo z Kapigrom jest. Bledrow. Bledrow, daleko. Ale na miejsce trzecie, sto jeden i pół, lepsze te noty za styl. No i ex aequo z Totodilem jest. Bartolini. No wiemy, że on też potrafi odpalić swoje skoki, ale czy dzisiaj to zobaczymy? No jest przyzwoicie. Miejsce trzecie. sto trzydzieści siedem nota, półtora punkta tylko traci do Patryka Wójtowicza. No i moi drodzy, Piaks, numer dziewiętnasty. Też dobrze, to też był bardzo dobry skok. Szóste miejsce Piaksa, więc tak to w tym momencie wygląda. Filip Kasprzyk. Też dosyć odległa pozycja Filipa Kasprzyka, no ale nie może ustabilizować swojej dyspozycji jak na razie Filip Kasprzyk. No ten skok jest niezły. Trzecie miejsce, sto dwa metry i sto trzydzieści siedem przecinek pięć, ależ tu są niewielkie straty. Tu będzie się wszystko ważyło w tej drugiej serii, kto wygra tymi notami.
Kamil, Kamil, to wyjście z progu nie było za dobre, no i odległość też sto metrów, trzynaste dopiero miejsce Kamila, więc to nie był dobry skok w jego wykonaniu. Zdzichu. No Zdzichu chyba dzisiaj musi przeżyć gorycz porażki, bo ten skok jest na dwudzieste dopiero miejsce, więc na samym prawie końcu jest Zdzichu. Albertinho. Ten skok powinien być dobry, jest bardzo dobry. Pytanie jak z notami. No noty w kratkę, no i też trzecie miejsce ex aequo Filip, Filipem Kasprzykiem, choć pół metra dalej od niego skoczył. Frania. Oj, Frania, nieźle. Proszę bardzo, sto dwa metry, nawet dwudziestka się pojawiła i jest drugie miejsce ex aequo z Petitkiem dwadzieścia jeden. Steel osiemnaście. Oj, Steel osiemnaście. O panie, odleciał dzisiaj. sto trzy i pół, hu, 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 pierwsza nota stuczterdziestopunktowa ponad. sto czterdzieści jeden przecinek pięć dokładnie. No i Steel odpalił rakietę. W tej pierwszej serii już. Fisek. Fisek. No ten skok szarpany bardzo, sto jeden. No ale czternaste miejsce jest, trzeba powiedzieć. Kari czterdzieści cztery, moi drodzy. Zobaczmy, ile Kari skoczy. No upadek jeszcze na to wszystko. Mało, że krótko, to jeszcze upadek. No i dwudzieste szóste miejsce, tylko Igor Drzazgowski gorzej od niego. Sub zero dwadzieścia trzy. Oj, ten też chyba coś krótko. No i ten skok jest na dwudzieste miejsce, dziewięćdziesiąt osiem metrów, moi drodzy, bardzo słabo. No i Oliwier Siuda. Czy Oliwier Siuda połączy los przed chwilą? Nie, lepiej to wyglądało. sto metrów, czternaste miejsce, ex aequo z Janką Łapołuchem, Kasperito Fiskiem. No i Mati sto dwadzieścia trzy. Oj, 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 Mati też. No tutaj zaczynają się problemy i tych najlepszych. dwudzieste dziewiąte dopiero miejsce. Czas na Anti-Avanti. On potrafi odpalić rakietę. Zobaczymy, czy dzisiaj mu się to uda ponownie. No nie ma tak błyszczącego skoku. To jest jedenaste miejsce, sto jeden i pół, ale jest dobrze. Mario Ninja trzysta trzydzieści pięć.
Mario Ninja, uwaga, no starał się i znowu upadek! No co tu się dzisiaj dzieje? sto jeden i pół i dwudzieste ósme miejsce dopiero. Krzysiek sportowiec, moi drodzy. No przyzwoicie, rzekłbym nawet. jedenaste miejsce ex aequo z Kapigrą, panem Skalmarem i Anti Avanti. Cydzik! Dosyć daleko Cydzik generalny już, spada coraz bardziej nam tu. Ale może przyjdzie taki konkurs, w którym będzie znowu się liczył. Jest bardzo dobrze, jest drugie miejsce sto dwa i pół, tuż za Stelem. Więc Cydzik znowu wraca tutaj nam do walki o zwycięstwo. Piterek. Piterek. No to już nie wyglądało tak dobrze stylowo jak u Cydzia i ósme miejsce ex aequo z Bartolinim. A co cię to obchodzi? A co cię to obchodzi? Też te wyjście z progu nie było za dobre i upadek! trzydzieste pierwsze miejsce, sto dwa metry. No i dużo tych upadków mamy dzisiaj. Od groma rzekłbym nawet. Dominik. Jak Dominik odpali rakietę? No powiedzmy, czwarte miejsce, jest dobrze. Ex aequo z Franią i Petitkiem dwadzieścia jeden. Antolini. No Antolini skacze na osiemnaste miejsce, więc bez szału, ale do drugiej serii się dostał. Poiter. No już nie jest liderem, teraz trzeba znowu zacząć swoje skakać. No ale ten skok nie jest tego dowodem. Dziewiąte miejsce, jest dobrze, ale nie wystrzałowo. Ex aequo z Bartolinim i z Piterkiem. No i zostało dwóch. Ja to mam szczęście, a potem latający dywan. Oj, ja to mam szczęście, chyba popełnił błąd już przy wyjściu z progu. Awans powinien mieć dwunaste miejsce, ale troszkę tu potracił. Zobaczymy, co na to latający dywan. Latający dywan. Świetny skok. I nadal się liczy drugie miejsce, sto trzy metry. I półtora punkta za Sztilem Eleven, który przewodzi po pierwszej serii. Na drugim miejscu jest lider latający dywan. Trójkę zamyka Cydzik, czwarty Patryk Wójtowicz, piąty Petitek, dwadzieścia jeden z Franią i Dominikiem, ósme miejsce Filip Kasprzyk z Albertinho. No i na dziesiątym miejscu mamy trzech skoczków, jest to Bartolini, Piterek i Poiter.
Kto dostał się do drugiej serii? Moi drodzy, Crystal X D YouTube, Jan Dzban i Sub zero dwadzieścia trzy to są szczęśliwcy. No ale pewnie ci z upadkami też ich zobaczymy w drugiej serii, tak? Dokładnie. Kari czterdzieści cztery, P T G, Mario Ninja trzydzieści, trzysta trzydzieści pięć i a co cię to obchodzi? Ich zobaczymy jeszcze w drugiej serii. No będą mogli oddać swoje drugie skoki, ale no tutaj raczej bez punktów dzisiaj. No właśnie, zresztą widzimy, Kari to tutaj nawet nie walczy już, bo ten skok jest siedemdziesiąt siedem i pół metra, bardzo krótko. Trzeba sobie rzec. No i P T G. Zobaczymy, czy poprawi się jeszcze z odległością. P T G, no, starał się, sto jeden, ale nie poprawił odległości. No ale oddał dwa równe skoki dzisiaj. Szkoda, że ten pierwszy z upadkiem. Mario Ninja trzysta trzydzieści pięć. Zobaczymy, czy pokona tutaj P T G. No nie pokona, bo to jest krótki skok. dziewięćdziesiąt cztery i pół metra tylko. No i został, a co cię to obchodzi? No i za chwilę zaczniemy już drugą serię konkursową tak naprawdę. Tych skoczków, którzy no walczą o punkty. A co cię to obchodzi? Upada drugi raz, dziewięćdziesiąt osiem i pół i trzecie miejsce. No Kari na ostatnim, czwartym miejscu, czyli trzydziestym czwartym. Sub zero dwadzieścia trzy zaczyna drugą serię, moi drodzy, popatrzmy. No i ten to wyjście z progu nie było za dobre, no ale skoczył to, co miał skoczyć, dziewięćdziesiąt siedem i pół i na razie jest liderem. Zobaczymy, jak odpowie Jan Dzban. W pierwszej miał dziewięćdziesiąt osiem metrów. Czy w drugiej serii się poprawi? No na to wygląda, że się bardzo poprawi. To jest świetny skok, sto dwa metry Jana Dzbana, no i obejmuje zdecydowanie przewagę. Dwa punkty minimum już na jego koncie wlecą. Crystal X D YouTube. Patrzmy, ile Crystal, no nie przeskoczy chyba yy, Jana Dzbana, ale na drugie miejsce skoczy, więc już Jan Dzban trzy punkty przytula. Kamil, no dostał się do drugiej serii, co prawda, ale no jest na bardzo odległym miejscu. Teraz trzeba było naprawdę skoczyć fenomenalnie, tak jak teraz robi. sto dwa i pół metra, moi drodzy, Kamila i jest na prowadzeniu oczywiście, bez dwóch zdań. Young, Kłapouchy, no tu mamy peleton, więc teraz zaczyna się. Czy Jan Kłapouchy tu przeskoczy wszystkich? Starał się, ale na które miejsce skoczy? Na drugie, więc przed Janem Dzbanem, choć pół metra bliżej skoczył. No ale przewaga z pierwszej serii robi swoje. Kacperito. Kacperito, to wyjście z progu nie było za dobre i to jest krótki skok. No i za Jana Dzbana jeszcze wlatuje Kacperito, więc brawo, Jan Dzban przebija się. Fisek.
Fisek, moi drodzy, to powinien być dobry skok Fiska. Jest, ale na które miejsce? Na drugie! Więc przegrywa z Kamilem, który cały czas pnie się w górę tabeli. Oliwier Siuda. Moi drodzy, popatrzmy, co ten Oliwier tutaj wyczyni. Czy będzie to najdłuższa odległość? No chyba nie. A jednak! dwieście siedemdziesiąt trzy przecinek pięć udało się wyprzedzić Kamila. Brawo! No i lecimy. Agnes, miejsce dwudzieste pierwsze. No i Agnes swoim stylem. Bardzo spokojny lot i proszę bardzo. Powinny być wysokie oceny. Więcej dwudziestek tu powinno się sypnąć. sto trzy i pół i prowadzenie zdecydowane Agnes. Antolini. Oni byli ex aequo. Więc zobaczymy, jak Antolini sobie poradzi. Czy przeskoczy Agnes? No wątpię. Tutaj, żeby wygrał z podszczególnymi. Na razie siódme miejsce, więc za Janem Dzbanem o pół punkta jeszcze. Więc Jan Dzban przebił się kolejną pozycję w górę. Kapigra sto dwadzieścia trzy. Miejsce dziewiętnaste, ale skok jest krótki. siedemnaste, przepraszam. I ósme miejsce, więc za Janem Dzbanem również. Ależ tu ciekawe się rzeczy dzieją. Pan Skalmar. Dobry skok, ale upadek pana Skalmara. trzynaste miejsce. Moi drodzy, to oznacza, że Sub- Sub-Zero nie, P T G będzie miał punkty. No, niesamowita sytuacja się tutaj podziała. Uhuhu, anti-avanti. Anti-avanti na miejscu ósmym, więc też za dużo nie zawojował, a Agnes nadal jest liderem. Krzysiek Sportowiec, moi drodzy, miejsce siedemnaste. Czy skoczy tam wyżej na prymat? Oj nie, popsuty drugi skok. No i dwunaste miejsce, uhuhu, to sam koniec Krzysiek dzisiaj. No i Piaks. Miejsce szesnaste Piaksa po pierwszej serii. To nie był zły skok, sto jeden, no ale teraz trzeba około tych stu dwóch nawet skoczyć na prowadzenie. sto jeden, piąte miejsce dla Piaksa ex aequo z Jan Kłapouchym. Totodile, miejsce trzynaste, nie najgorzej po tej pierwszej serii. No ale teraz trzeba w drugiej serii skoczyć bardzo podobnie, jeżeli chce się być w czołówce. No i upadek Totodile'a, sto jeden i miejsce piętnaste. Więc na szarym końcu znowu Totodile dzisiaj. No niestety upadek. Wszystko upadki u niego w tym, w tym letnim Grand Prix powodują. Bledrow, ojojoj, tutaj wyjście z progu bardzo kiepskie Bledrowa. No, uciągnął ten skok na miejsce czwarte, ale z ledwością, ex aequo z Fiskiem.
Agnes nadal liderem. Ja to mam szczęście. No wicelider. No na razie nie zrobił sobie kuku, kuku można powiedzieć w pierwszej serii, ale w drugiej jest chyba lepiej. sto dwa jest drugie miejsce ex aequo z, ja to, z Oliwierem Siudą. Ja to mam szczęście. Agnes cały czas liderem jest. Warto, warto to przypomnieć. Bartolini, miejsce dziesiąte. Na dziesiątym chyba trzech mieliśmy skoczków, więc bardzo ciekawie ta walka wygląda. Bartolini na miejsce dziewiąte skakuje, więc tuż przed Janem Dzbanem, no ale za Janku Łapouchem i Piaksem. Piterek. Też dziesiąta lokata. Ale wiemy, że on potrafi się zmobilizować na drugie serie i to jest też dowód na to. Drugie miejsce. dwieście siedemdziesiąt cztery przecinek pięć. Agnes cały czas przewodzi, no i Poiter. On by chciał wrócić na szczyt, ale zobaczymy, czy mu się to uda. Poiter... No nie, to jest za krótko, żeby tutaj walczyć o najlepsze, o najwyższe cele. Ósme miejsce Poitera. No też jeszcze spadnie w klasyfikacji chyba dzisiaj konkursowej. Na pewno musi spaść, no bo jeszcze zostało sporo przed nami. Między innymi Filip Kasprzyk, który wyjście z progu ma takie se, ale jest wysoko. I proszę bardzo, sto trzy metry, jedna dwudziestka, osiemnaście i pół odpadają, zostają dwie dziewiętnastki, jedna dziewiętnaście i pół i przewodzi teraz w klasyfikacji. Brawo. Albertinho, miejsce ósme. Jak to będzie wyglądać w drugiej serii? Czy Albertinho się tu odpali? No starał się jak najdalej. Ostatecznie miejsce trzecie, moi drodzy, dla niego. Sorry za telefon. Petitek dwadzieścia jeden. On jest na piątym miejscu, nie zapominajmy. Petitek dwadzieścia jeden. No krócej niestety. No i to jest piąte miejsce, ex aequo z Oliverem Siudą i ja to mam szczęście. No to Frania, ona też na piątym miejscu. Też szarpnięty skok, no i wpadnie. Dziewiąte miejsce, sto jeden i pół. No niestety, szarpnęła tutaj przy samym lądowaniu i to był błąd. No i to był ex aequo z Bledrowem i z Fiskiem na dziewiątym miejscu. No wielka szkoda, bo to mógł być wielki skok po podium nawet dzisiaj. Dominik. Oj, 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 Dominik też jakieś problemy już w pierwszej fazie. No i efekt widzimy na załączonym obrazku. szesnaste miejsce Dominika dopiero, więc spadnie mocno. Patryk Wójtowicz, miejsce czwarte. No już nie pamiętam, kiedy ostatni raz Patryk Wójtowicz był tak wysoko, ale no właśnie, druga seria zawsze weryfikuje i to jest tego dowód. dziewiętnaste dopiero miejsce Patryka Wójtowicza, ex aequo z Anti Avanti. No to Cydzik, pierwsza trójka, moi drodzy.
Też nie. To jest za krótko. Miejsce ósme, Cydzia. Ex aequo z Kamilem. Filip Kasprzyk cały czas przewodzi. Agnes druga, trzecia, Albertino i Piterek. No i zostało dwóch. Latający dywan, czyli lider całego cyklu, który jest w wyborowej formie. Jak na razie. I zobaczymy, jak tej drugiej serii odpali. Odpalił rakietę po raz kolejny. sto trzy i pół metra latający dywan przewodzi znowu. I czy ten Sztil jest w stanie go przeskoczyć? Zaraz się okaże. Sztil, no nie jest w stanie. Chyba drugie miejsce dla Sztila dzisiaj. Tak jest, sto jeden i pół Sztila, więc Sztil na drugim miejscu. Wymienili się pozycjami z latającym dywanem, który odnosi trzecią wiktorię w tym sezonie, moi drodzy. I powiększa przewagę nad rywalami. Co on wyprawia tym latem? To, ja, to jest niepojęte. Mamy pięć konkursów, on aż trzy wygrał. To jest niebotyczne wręcz u mnie na kanale. Drugie miejsce dla Sztila Eleven, trójkę zamyka Filip Kasprzyk, dalej czwarta Agnes, piąty Albertino i Piterek. Yy, siódme miejsce Petite dwadzieścia jeden i Oliver Siuda oraz Ja to mam szczęście. I dziesiąte miejsce dla Kamila i Cydzika na szarym końcu, bez punktów dzisiaj. Pan Skalmar, Mario Ninja trzysta trzydzieści pięć, a co cię to obchodzi? I Kari czterdzieści cztery, a z punktami trzy ostatnie miejsca to Sub-Zero dwadzieścia trzy, Totodile i P T G. Spójrzmy na klasyfikację generalną letniej Grand Prix widzów. Moi drodzy, to jest knockout w tym momencie. Latający dywan ma dorobek trzystu dwudziestu czterech punktów i przewodzi tabeli. Ja to mam szczęście na drugim miejscu, dwieście siedemnaście. Poiter zamyka trójkę, sto dziewięćdziesiąt sześć. Dalej czwarty Piterek, sto sześćdziesiąt dziewięć. Antolini na piątym miejscu, sto sześćdziesiąt. Dominik na szóstym, sto pięćdziesiąt trzy. Steel Eleven na siódmym, sto pięćdziesiąt ósmy Cydzik, sto trzydzieści osiem, a co cię to obchodzi, dziewiąty, sto trzydzieści cztery i Oliwier Siuda na dziesiątym miejscu, sto dwadzieścia osiem. Moi drodzy, tak to wygląda. Na dole zmieniły się pozycje. Jansban na czterdziestym miejscu, a na czterdziestym pierwszym jest Koziszek. Więc wszyscy zapunktowali i to jest najpiękniejsze. Ale ja w tym momencie się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie w postaci łapki w górę. Bądź jeżeli wam się nie podobało, no to łapki w dół. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na Discorda, którego macie w opisie. A ja się z wami żegnam i widzimy się prawdopodobnie na dniach z kolejnego konkursu. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!